Odbierz proszę, to pilne.
Co się dzieje?
Zgasło światło nad moimi drzwiami i tylko tam.
Ktoś ci je wyłączył?
Na wycieraczce leży klucz z czerwoną kropką.
Pasuje do czegoś?
Chyba do piwnicy, ale boję się sprawdzić.
Nie schodź sama.
Dostałam kartkę z napisem zatrzymaj, cofnij, odtwórz.
To hasło czy komenda?
Mój pilot od domofonu miga jak wariat.
Włącz nagrywanie i opowiadaj, co widzisz.
Przycisk piętra świeci na żółto, nigdy tak nie świecił.
Ktoś przeprogramował panel?
Drzwi windy otworzyły się same.
Nie wchodź.
W środku leży pendrive i stary pager.
Pager? Kto jeszcze tego używa?
Na wyświetlaczu miga mój numer mieszkania.
Brzmi jak przynęta.
Obok kartka, ale nie jestem wrogiem, jestem kopią.
Kopią ciebie?
Ktoś właśnie wysłał mi mój głos sprzed roku.
Skąd miał twoje archiwa?
To nagranie z dyktafonu, który zgubiłam.
Czyli ktoś śledzi cię od dawna.
Pager piknął kod 0312.
To data.
Tego dnia zgubiłam dyktafon.
Zbiega się idealnie.
Schodzę do piwnicy, klucz pasuje.
Zaczekaj na mnie, już jadę.
Battery na 3%.
Podłącz powerbank.
Nie ładuje, jakby coś zakłócało.
Może jammer.
Na drzwiach piwnicy moje imię markerem.
Nie dotykaj klamki gołą ręką.
Użyłam rękawa, otwarte.
Co tam widzisz?
Lustro oparte o ścianę i kamera ze świecącą kropką.
Kamera nagrywa teraz?
Tak, świeci czerwień.
Zakryj obiektyw.
Na podłodze taśma stanąć tutaj.
Nie wchodź w kadr.
Pager znów piknął, zatrzymaj.
Cofnij się natychmiast.
Odbicie w lustrze mruga nie w tym rytmie co ja.
Jak to możliwe?
Moje odbicie liczy palcami 0312.
To nie lustro, to ekran za szybą.
Puknęłam, odpowiedziało echem.
Synchron kontrolowany.
Kamera ma filtr daty sprzed roku.
Rekonstrukcja twoich nagrań.
Pager pokazuje otwórz.
Nie wciskaj.
Wcisnęłam i mój głos powiedział nie otwieraj.
Wyjdź stamtąd teraz.
Ktoś zamknął drzwi z korytarza.
Dzwonię po ochronę i policję.
Światło zgasło, tylko pager świeci.
Co teraz pokazuję?
Przepraszam, że zabrałam.
Co zabrałaś?
Twoje stare wiadomości, zarchiwizowałam je bez pytania.
Dlatego kopią nazywa ciebie.
Właśnie przyszło zdjęcie mojej klamki.
Ile odbić widzisz?
Trzy odbicia w czapkach i podpis już was mamy.